Cześć, witam Was. Dziś Wam chciałem pokazać, jak pobrać mod z internetu do Farminga dziewiętnaście albo do jakiegokolwiek innego. Także macie tutaj nasz piękny pulpit, wchodzimy sobie w Google i wpisujecie F S dziewiętnaście, no i coś, co Was interesuje. Ja akurat chciałem, no nie wiem co, no, dom przykładowo. To wchodzicie w grafikę, można też na wszystko i tutaj macie na przykład na L S Portal, różne są te strony, ModHub, ale tak jest po prostu łatwiej dla mnie. Wchodzicie sobie w grafikę i tu macie wszystkie zdjęcia domów i który wam się podoba. Hmm. No jaki by tu wziąć przykładowo? Ten mam, tego nie mam. Czekajcie, ja tutaj znajdę, bo chcę to pobrać, żebym miał coś, co mi się podoba, a nie tylko żeby pokazać film. Czekajcie. Dobra, mam, ja sobie taką nysę pobiorę. Także, a jeszcze ważną bardzo rzeczą jest taki program WinRAR. No, zaraz go tu znajdę. Win... O, patrzcie. To sobie musicie pobrać, to jest darmowe. No WinRAR, no polecam, ja bez niego nie wiem, jak, jakbym to ściągał inaczej. Zipem też się chyba jakoś da, ale pobierzcie sobie WinRARa, dobrze wam radzę, no bo to jest naprawdę, y, no dobra, dobra aplikacja, także wchodzicie sobie na stronę Polski. Ja sobie taką nysę pobiorę. No fajna dosyć jest. Taką nyskę. No, myślę, że dosyć fajna. Widziałem, że ludzie mają takie nyski w farmingu, także zobaczymy. Czyli tutaj macie pobieranie. Yy, I co tutaj dalej? O, tutaj widzicie? Dwa, odliczam tutaj. Zobaczymy się, jak już będzie się pobierało. Tu wam odlicza do, do, do czasu, kiedy się zacznie pobierać, tak? I jak tutaj będzie zero zero, to tutaj wam się w rogu wyświetli... Nie widzicie, kurczę. Tu wam się w rogu wyświetli... Mm, o, widzicie. Wam się w rogu wyświetli, y, pobieranie i tutaj będzie to logo WinRARa. Także ten, o. Tutaj klikacie. O, widzicie? Pobiera się. Y, sto trzy megabajty. dwadzieścia pięć sekund, no. Po-, poczekamy sobie chwilkę, aż się pobierze. Mapy się bardzo długo pobierają, szczególnie takie większe. Znaczy, bardzo długo, no. Zależy, jaki macie internet, no źle powiedziałem, no tego nie było. Także ten, jak się wam pobierze, zaraz się pobierze. Ok, pobrało się, czyli macie tutaj, otwieramy do... Nie, nie chcę kupywać. Dodajecie i tutaj macie mody pokazane. Dobra, macie tutaj Nysa.
Kopiuj, ok, ok. To dajcie, zamknij i w, wklej. No i wam się wkleja tutaj na pulpicie, macie na bok. Te, klikacie ten komputer, dokumenty, My Games, Farming Simulator dziewiętnaście, Mods. I teraz tutaj macie wszystkie mody. No i sobie dodajecie tą nyskę. No i to już w tych modsach tutaj siedzi, możecie zamknąć. Zamykacie WinRara, tutaj Google. No i to już wam po prostu musi działać. Odpalacie se farminga. On się chwilkę tutaj będzie uruchamiał. Znaczy ja mam dobry komputer, to i tak szybko się uruchamia w porównaniu do innych komputerów gorszych. Poczekajcie chwilkę. Zaraz się tu załączy. Zaraz będą, o widzicie. Kariera. Zapis. Na wolę sobie wejdziemy. No i tutaj macie mody, wszystkie sobie przewijacie. Ja to sobie poza odcinkiem zrobię. No i tutaj sobie przewijacie i ten mod tutaj będzie, już w tym sobie odznaczacie na przykład. Jak chcecie zgrabiarkę, to oznaczacie, ja akurat jej tutaj nie chcę. No, wiecie o co chodzi. Dobra. No to trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!